Z Ewangelii według świętego Jana. Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość.
Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz.
Jezus, usłyszawszy to, rzekł.
Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą.
A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero wtedy powiedział do swoich uczniów.
Chodźmy znów do Judei.
Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa.
Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł, lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga.
Rzekł do niej Jezus.
Brat twój zmartwychwstanie.
Marta mu odrzekła.
Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym.
Powiedział do niej Jezus.
Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to?
Odpowiedziała mu.
Tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat.
Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał.
Gdzie go położyliście?
Odpowiedzieli mu.
Panie, chodź i zobacz.
Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili.
Oto jak go miłował.
Niektórzy zaś z nich powiedzieli.
Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł?
A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział.
Usuńcie kamień.
Siostra zmarłego, Marta, rzekła do niego.
Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie.
Jezus rzekł do niej.
Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą?
Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł.
Ojcze, dziękuję ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś.
To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem.
Łazarzu, wyjdź na zewnątrz.
I wyszedł zmarły.
Miał nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus.
Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić.
Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy uczniowie, kochani rodzice, siostry i bracia, drodzy internauci. Piąta niedziela Wielkiego Postu gromadzi nas wokół Słowa Życia. Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Jezus, który kocha każdego człowieka. Jezus, który ma przyjaciół. Ewangelia, która mówi o przyjaźni, o miłości, o życiu, o śmierci i zmartwychwstaniu. Właściwie o wskrzeszeniu. Dzisiaj, kiedy przeżywamy kolejny tydzień epidemii koronawirusa, to ta Ewangelia jakże mocno nas dotyka. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Właśnie ile razy możemy Pana Boga oskarżać. Gdzie był Bóg? Właśnie, czy Bóg chciał, czy Bóg zesłał, czy jest to kara? Bóg dopuścił. Bóg dopuścił. Dopuścił, abym otrzymał nowe życie. Zatrzymajmy się na moment nad tym, czego już dwa razy wysłuchaliśmy. A Jezus umiłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Umiłował. Ciekawe, że Jezus sięga po niezwykły termin, podobnie jak na innym miejscu Ewangelii. Piotrze, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? I tam Jezus korzysta z czasownika agapas. Simon Joanu agapas me pleon tuton. Potem po raz drugi agapas me, czy mnie kochasz, miłujesz ponad wszystko? Tamten się zasmucił i mówi nai kirie oti suoidas oti filose. Ty wiesz, że cię kocham, w sensie, że cię lubię. I tu właśnie Pan Jezus mówi, kocham cię tą miłością bezwarunkową. Czyli Jezus umiłował Martę, siostrę i Łazarza bezwarunkowo. Agapas de. Umiłował ich. Właśnie Jezus umiłował i mnie, i ciebie. Jesteśmy przyjaciółmi Pana Jezusa, bo każdy, kto pełni wolę mego Ojca, jest mi siostrą, bratem i matką. Jesteśmy przyjaciółmi Pana Jezusa. Dlatego w tym trudnym doświadczeniu pamiętajmy, że Jezus zawsze jest przy nas. I Jezus zawsze idzie z ufnością i nadzieją, nie lękajcie się. I co mówi? Ta choroba nie zmierza do śmierci. Właśnie. A przecież umarł. Jezus mówi, wierzysz? Wierzę. I dokonał cudu wskrzeszenia. Niech zatem dzisiejsza Ewangelia uczy nas wierności Jezusowi. Niechaj uczy nas zaufania Jezusowi, a jednocześnie tego głębokiego przeświadczenia, że Jezus mnie kocha. Jezus cię kocha i Jezus pragnie twojego dobra.
Wierz w to i tego się trzymaj. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Szczęść Boże. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, módl się za nami. Święci Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Święty Rochu, módl się za nami. Święty Karolu Boromeuszu, módl się za nami. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Błogosławieni męczennicy Kościoła Gdańskiego, módlcie się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, wejrzyj łaskawie na nasze utrapienie, umocnij wiarę swoich dzieci i ulżyj ich brzemieniu, aby zawsze ufały Twojej ojcowskiej opatrzności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy za Twoją obecność i przyjmujemy z radością słowa, które Ty sam wypowiedziałeś. Odwagi, nie lękajcie się, oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.